Następny miskant Wind Brown. On dorasta do 2,5 metrów, nawet do 3 metrów potrafi dorosnąć. Ładnie się przebarwia na taki złoty kolor. Z daleka go widać. Bardzo wcześnie się przebarwia. Ma ładne takie też jasne pióropusze. Na początku były bardziej takie właśnie czerwone, troszeczkę rubinowe, ale już jak przekwitają, robią się białe. Następnym miskantem jest miskant Elegance. On dorasta do 1,80 m. Na początku też ma takie czerwone kwiaty, potem po przekwitnięciu robią się takie jasne, takie cappuccino, puszyste. Ładnie wygląda w ogródku. Też jest taki zwarty, nie rozwala się na boki, wiatr mu nic nie robi. Kolejnym miskantem jest Dreadlock. On fajnie jest. On kwitł jako pierwszy prawie, że. Na takie kwiatostany ma w kształcie właśnie takich dreadów, takie pofalowane, takie karbowane, a potem po zaschnięciu robią się takie gęste, fajne, grube kule. Fajnie, bardzo fajnie to wygląda. Taki jeden z takich bardziej nietypowych miskantów. Zwarty na 1,50 m, 1,60 m. Bardzo fajny. I jak kwit jako pierwszy, kwit na czerwony kolor. Teraz zmienił kolor na taki właśnie beżowy. Następnym miskantem jest miskant Commerce. Bardzo szeroki, dość dużo miejsca zajmuje. No jako solidar by potrzebował właśnie tak dużo miejsca, ale by się fajnie rozrósł, byłby bardzo efektowny. I właśnie jak kwitnie, też ma taki czerwony kolor. Potem po przekwitnięciu zmienia na taki właśnie też taki cappuccino. On dopiero tak zaczął się niedawno przebarwiać, jak widać, tak ma pół na pół. Następnym miskantem jest Purple Fall. On ma takie, jak rośnie, liście ma właśnie takie z czerwonymi paskami troszeczkę. On jest takim niskim miskantem, dorasta do metra wysokości, bardziej do takich mniejszych ogródków się nadaje, dużo miejsca nie zajmuje. Też ma kwiatostany, ma takie fajne, bo ma takie szpiczaste, takie bardziej mniejsze. On jest taki raczej mniej efektowny, ale też jest dość ciekawa odmiana z powodu tych czerwonych listków. Następnym miskantem jest miskant Versamkung. On jest bardzo pionowy, wyprostowany, mało miejsca zajmuje, może się nadawać do wszystkich ogródków, do małych jak i dużych. Dorasta do 1,60 m, 1,70 m. Też ma bardzo fajne kwiaty. Na początku ma właśnie takie ciemny brąz, czerwony, ciemny brąz, potem robią się takie jasne. Bardzo fajny. I on się późno przebarwia. Dopiero zaczyna się przebarwiać.
Następnym miskantem jest Nishidake, który, jak już widać, cały się przebarwił. On kwitł jako pierwszy ze wszystkich miskantów, ale po prostu no bardzo ładnie, szybko się przebarwił. Pióropusze też. Na początku jak kwit miał jasne kwiaty, teraz już po prostu ma jeden puch. Jak widać, taka cała czapa kwiatostanów. Następnym miskantem jest Beth Chatu. Bardzo duży, po prostu jemu potrzeba dużo miejsca. Potrafi zająć, jedna sadzonka po 2-3 latach potrafi zająć około 4 metrów kwadratowych, to jest minimum. Rozchodzi się na boki, aczkolwiek nic nie wyłamuje. Zaczyna kwitnąć, to też ma lekko taki czerwonawy odcień. Potem już przebarwia się troszeczkę na taki popiel. Ładny, ale jeszcze liście się nie przebarwiają. Następnym miskantem jest Wulkan Wolke, który w ogóle jeszcze się nic nie przebarwia. Zapewne on już taki pozostanie całą zimę. Jak widać, żaden listek nie podsycha, wszystkie są zielone. Dorasta do 2,5 metra wysokości z kwiatostanem. Gęste liście, ładny, jasny kolor. Jak widać, ładny, jasny miskant. Bardzo fajny. Następnym miskantem jest Dresdner Rotgold. To jest taka mniejsza forma, dorastająca do 1,60 m. Ładnie się przebarwia. Już listki ładnie się zmieniają kolor na taki palony brąz, żółć. Kwiatostany też już ładne w pełni rozkwitu. Następnym miskantem jest Goldfeder, który ma na liściach takie paski. Jak widać, on jest taki paskowany. To nie jest taka zbita forma, bardziej taka luźna. On potrzebuje troszeczkę więcej czasu, żeby zgęstnieć i się rozrosnąć, ale dorasta właśnie do 2,5 metra wysokości. Zakwita również, wcześnie zakwita. Ładny miskant.